Z czasem do tej psychosomatycznej siódemki bostońskiej zaczęto dopisywać kolejne choroby, które udało się potwierdzić, iż są stricte psychosomatyczne. Jedną z nich między innymi jest problem panów z prostatą. Nie jest to kwestia fizyczności ani wieku. Jest to kwestia głowy i stresu, więc panowie, ci, którzy mają problem w łóżku, proszę zająć się swoją głową, zamiast pić niebieskie tabletki. Również choroby serca, choroby wieńcowe są o podłożu stresogennym. Również dopisano te choroby do bostońskiej siódemki. Także cukrzycę, także migreny, łuszczycę, a nawet Hashimoto. Nie przekładajcie odpowiedzialności za swoje choroby na lekarzy. Oni są tylko ludźmi i tak naprawdę nigdy nikomu nie będzie zależało na waszym zdrowiu tak jak wam. Zajmijcie się tym we własnym zakresie. Zdrowe odżywianie, zdrowa psychika, święty spokój to są podstawy zdrowia tak naprawdę na co dzień. Jeżeli potrzebujecie pomocy w którejkolwiek z tych kwestii, pozostaję do waszej dyspozycji. Piszcie na priv, umówimy się i będziemy działać.